Módlmy się za papieża Franciszka i wszystkich pasterzy Kościoła, aby kierowali powierzonymi sobie wspólnotami z miłością i stanów, stanowczością, dając dobry przykład życia zgodnego z wiarą. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących i ustanawiających prawa, aby podejmowane przez nich decyzje przyczyniały się do utrwalenia pokoju i jedności na wszystkich kontynentach. Ciebie prosimy. Módlmy się za małżonków, którzy starają się o potomstwo, i za rodziców oczekujących narodzin dziecka, aby z miłością przyjęli nowe życie jako dar od Boga. Ciebie prosimy. Módlmy się za samotnych i opuszczonych, aby dzięki pomocy życzliwych ludzi doświadczyli bezgranicznej miłości Emmanuela. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin i z naszej wspólnoty, aby oczyszczeni z wszelkich błędów mogli się cieszyć chwałą nieba. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą wspólnotę eucharystyczną, aby radość z narodzenia Pana ożywiła naszą wiarę i pobudzała pragnienie częstego przyjmowania Komunii Świętej. Ciebie prosimy.
Módlmy się też za zmarłych, których polecamy tej Eucharystii. Zmarłych z rodzin Zapałów, Knichnickich, Jabłon, Krysztaków, Marię i Antoniego Steczowiczów, Józefa i Sławomira Purchałę, zmarłego księdza Stanisława Bilskiego, Adama, Piotra, Franciszkę i Franciszka Ociepków, Kazimierza Twaroga. Polecajmy też zmarłych w ostatnim roku, zwłaszcza zmarłych księży prałatów Edwarda i Józefa. O chwałę nieba dla nich Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, uwielbiamy Ciebie w Twoim jednorodzonym Synu, Jezusie Chrystusie, za wszelkie łaski, którymi nas obdarzasz. Wysłuchaj modlitw, które do Ciebie zanosimy z czystymi sercami. Tobie chwała i cześć na wieki wieków.